Mam pytanie. Czy wiecie, co łączy Morskie Centrum Nauki, promenady w Świnoujściu i Kołobrzegu, nowy Teatr Polski w Szczecinie, Zakład Aktywności Zawodowej w Karlinie, wypożyczalnię sprzętu rehabilitacyjnego w Sianowie i nowoczesny oddział dziecięcy w szpitalu w Koszalinie? Te inwestycje wsparły fundusze unijne. Dzięki środkom europejskim możemy zmieniać Pomorze Zachodnie. Pomagamy inwestować zachodniopomorskim firmom. Dzięki zachodniopomorskim małym skarbom umożliwiamy młodym rodzicom powrót do pracy. Uruchamiamy programy społeczne, mieszkania wytchnieniowe dla potrzebujących opieki i mieszkania treningowe i wspomagane dla uczących się samodzielności. Inwestujemy w edukację, aby rozwijać nasze młode talenty, ale i umożliwiamy im wsparcie psychologiczne. Dla nas i dla przyszłych pokoleń budujemy region odpowiedzialny ekologicznie i klimatycznie. Inwestujemy w przyszłość. Sięgajcie po fundusze europejskie dla Pomorza Zachodniego na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego.